Witajcie kochani. Dziś poćwiczymy sobie kontrolowanie naszej woli. Generalnie czym jest nasza wola? Wola jest wyrażeniem, gdybym tak mogła opisać, wyrażeniem tego, czego chcemy, pragniemy, by się stało i zadziało. I de facto można wpaść w taką pułapkę, gdzie niestety nie da się kontrolować swojej woli w momencie, gdy na przykład zostaniemy jak gdyby zaproszeni do reakcji emocjonalnej. Ona zostanie wywołana z jakichś zewnętrznych przyczyn, które spowodują, że odezwą się w nas wewnętrzne emocje w nas zapisane. I ta reakcja czasem może być reakcją niemalże wybuchową, tak? To, co ważne, to zacząć ćwiczyć świadomość. Dzięki niej wówczas możliwe jest kontrolowanie naszej woli, by tak naprawdę uniknąć przynęty, która jest zastawiana na nas codziennie. Pułapek takich życiowych, bo często odnosi się to też do sytuacji, gdy my chcemy się wznieść, chcemy być w tych wysokich wibracjach i no, nie udaje nam się to tak do końca. Dlaczego? Dlatego, że świat zewnętrzny po pierwsze będzie nas wystawiał na różnego rodzaju próby. Będzie sprawdzał, na ile właśnie jest silna nasza wola, nasza chęć w tym, żeby pozostać w tym momencie wzniesienia swojej świadomości. I tu tak naprawdę to ćwiczenie pokaże Wam, jak można kierować swoją własną wolą, natomiast ćwiczenie, jak sama nazwa wskazuje, to nie jest recepta. To należy ćwiczyć, dopasować do siebie i powtarzać cyklicznie, bo tylko w ten sposób jesteśmy w stanie wypracować sobie swój własny system operacyjny działania na co dzień, a nie być zależnym od zewnętrznych systemów operacyjnych kogoś, czegoś.
Więc to, co jest ważne do wykonania ćwiczenia, potrzebne nam będzie po pierwsze zegarek, czyli minutnik stoper, krzesełko, najlepiej takie z prostym oparciem, bo tutaj w tym ćwiczeniu potrzebne jest lekkie napięcie na odcinku kość ogonowa, kręgosłup, głowa, tak? I teraz zakładając, że masz już właśnie to krzesełko z prostym oparciem, to usiądź jak najbardziej wciskając się pod oparcie biodra, wyprostuj kręgosłup od kości ogonowej i postaraj się jak gdyby jak najwyżej unieść głowę w możliwie najbardziej prostej pozycji. Następnie kolana zegnij pod kątem najlepiej 90 stopni i oprzyj stopy na podłożu, stopy razem. Czyli jeżeli już ustawiłeś się na tym krzesełku, napiąłeś troszkę kręgosłup, ale z drugiej strony pozwól sobie tak poruszyć nim, żeby on nie był napięty jak struna, natomiast troszeczkę luźny, tylko chodzi o to, żeby się nie garbił. Zegniesz już te kolana, to masz już gotową tak naprawdę pozycję do ćwiczeń. Więc możemy zacząć. Zamknij oczy i skup się na swoim oddechu. Często pomocne bywa zrobienie 5 wdechów i wydechów. Więc zrób to teraz. Spróbuj przećwiczyć. I to, co jest ważne, wracając do pierwszego ćwiczenia świadomości, to miej wiedzę, że podczas tego obecnego ćwiczenia nie drap się po nosie, nie rozpraszaj się. Chodzi o to, byś był w pełni świadomy i mógł tak naprawdę zauważyć, jak wpływa Twoja wola. Dlatego też ciało powinno być nieruchome.
I zaczynamy ćwiczenie. Wyobraź sobie, że leżysz na plaży w otoczeniu piasku, wody i słońca. Leżysz i odpoczywasz. I czujesz, że twoje ciało zaczęło chcieć ruchu. Nadszedł czas, by przebiec się po tej plaży, by fale morskie mogły musnąć twoich stóp. I pozwól sobie wyobrazić, że biegniesz. Czujesz piasek, każde ciepłe ziarenko, wodę, chłodną, morską bryzę. Zobacz, jak pianka z tej morskiej bryzy pozostaje na twoich stopach. W tej chwili możesz poczuć, że chcesz poruszyć ciałem. Natomiast twoją rolą jest siedzieć nieruchomo w tu i teraz. Jeżeli pojawią się w tym momencie jakiekolwiek myśli, nie pozwól, by odciągnęły cię od tego ćwiczenia. Gdy już wykonałeś to ćwiczenie, może dojść do twojej świadomości informacja, że tak naprawdę Albo jesteś w stanie utrzymać swoje ciało w ryzach, je kontrolować, albo też nie. To ćwiczenie miało na celu pokazanie, że tak naprawdę jesteś w stanie to zrobić. To jest jak ćwiczenie woli zjedzenia ulubionej potrawy. Tak naprawdę w momencie, kiedy jest ona dla Twojego zdrowia na przykład szkodliwą, czyli dobrze by było, gdybyś po prostu jej nie jadł, to Ty będziesz mówił sobie, że nie będę jej jeść. Ale będziesz miał ochotę, tak? To jak z tym poruszeniem, z chęcią poruszenia ciałem. I teraz tak naprawdę to, co jest ważne, to na początku pozwól nawet sobie się poruszyć. Nic w tym złego nie ma. Ale poprzez częstsze ćwiczenia zauważysz, że będziesz w stanie kontrolować swoje ciało w momencie, kiedy będą płynęły myśli, wyobrażenia tego, jak jest na tej plaży, jak dotykasz stopami piasku, jak ta morska bryza cię dotyka. Poczujesz tą wolność, tą możliwość pójścia w ruch. To wiedz, że zawsze wtedy będziesz mógł kontrolować w pełni swoje ciało, gdy w pełni osiągniesz władzę nad swoją wolą. I to wcale nie jest długi proces. Pamiętaj, że to, co najprostsze, jest najtrudniejsze, bo trudne też do uwierzenia. Miłego ćwiczenia i do usłyszenia w którymś kolejnym.